Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy 4 stopnie, odczuwalne 0, 95% zachmurzenie, umiarkowana jakość powietrza, ma być pochmurno, ale ciepło, od godziny 14 do 15 12 stopni, tak więc będzie pewnie jeszcze cieplej niż wczoraj. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia.
Moje danie przyszło do mnie. Ja jestem w Swojskim Jadle na rynku staromiejskim. Zawsze jak tutaj jestem, to zachodzę na pyszne pierożki ruskie. Smacznego! Chciałam powiedzieć, że za 6 pierogów zapłaciłam 11 zł, tak więc niedrogo, a smacznie. Obiad był na mieście, kawka będzie w domu. Zaraz sobie zaparzę. Bardzo udany dzień. Spacer. Oczywiście rano jak wychodziłam, to taki był troszeczkę ostry wiatr, ale później ładnie się wypogodziło i przede wszystkim chciałam zobaczyć te krokusy. Morze krokusów, coś pięknego. One zrobiły mi dzisiaj dzień. Stałam i zachwycałam się, no nie tylko ja, bo tam ludzie przychodzą, robią zdjęcia, fotografują, oglądają, przyglądają się, bo to przecież zaraz szybko przeminą i nie będzie śladu po nich. A przecudne, przecudne. Tak więc fajny dzień.
Po takim spacerze kawka na pewno będzie smaczna. Miałam zajść jeszcze do galerii, ale stwierdziłam, że na jeden dzień to za dużo. I tu, i tu, i tu to będę zmęczona za bardzo, tak więc jest jeszcze jedno miejsce, gdzie jest mnóstwo krokusów, ale to też zostawię na następny raz. Po prostu nie ma co przesadzać. Dzisiaj to było tak bardzo fajnie. Tak w sam raz. Bo jak to mówią, trzeba liczyć siły na zamiary. Ale fajnie, fajnie. Już taka wiosna.